Hej, tu znowu ja, Qircia, i nie mogłam się doczekać, żeby nagrać opening. Tam dużo awardów, dosyć. No i zaczynamy od tego. Wszyscy, którzy mi dali Czarna Beza i Nowy Rok 1, to osoby, które dawały mi najwięcej. To jest chyba z listy, bo zniknęło mi potem. Tak, to jest moje z listy. Dziękuję, wszystko będę ubierała, tylko tamtego nie założyłam. Halo, lagi. Ubierz. Ubierz. To też jest z listy. Na początku wszyscy dawali mi z listy, z tego co widzę teraz. Nie to... O, kochana, kochana 9999. Dziękuję. Kochana. Dziękuję za taką koszuleczkę. I tutaj kolejny prezent od kochanej. Czekajcie chwilę. Na innej stronie miałam włączone też. Cool Susanna mi też dała, dała mi, no, śmieci jak zwykle. I tu jeszcze od tej samej osóbki, więc okulary. Okej. Ich nie miałam na liście i tego też chyba. A to jest Alizon. A, to nie były te same osóbki, więc przepraszam. Później zobaczę. O, dziękuję za białą koszuleczkę. Może się przyda. Jezu, zapominam to cały czas zakładać. Tylko czekajcie chwilę, zmienię status. No, już. Tyn, tyn. Czekaj, czy ktoś da mi jakieś włoski, czy nie? Nie będzie włosek. Włosków. Czekaj, jakie to... O, dobra, to tak. Niektóre rzeczy tu są śmieciowe, a niektóre nie. Na przykład Uni. Znowu te spodenki, znowu takie inne pierdoły. Spodnie się przydadzą. Zawsze można coś poprzetwarzać, no. Już wszystko ubieram, mówiłam.
No. Misia, myślę, że naprawdę dałaś mi fajne rzeczy. Mhm. Tak, tak i tak. Więc spodziewałam się czegoś większego, ale dobra. Nie wybredzam. No. Halo. Policja. Czemu mam tyle tych samych koszulek? Halo. Tworzyłam od misi i... Halo, czemu dostaję takie same koszulki? Oni pewnie ich nakupowali tryliardy i... Czarna beza. Okej. Rzecz do pokoju. Okej. Okej. I teraz od misi dwa prezenty. Biały, niebieski i... Sam zrobię konkurs na te koszulki. Pokój. Pokój, pokój, pokój. Dobra, od początku, bo tu jest Figa. O, dziękuję, Figa. Dam ci animację. <gasps> Ja pitole, idę się zabić. Ja nie mogę. Przepraszam, ale po prostu rozgromiło mnie to, że 50 prezentów. Dobra, napisałam już z błędami, ale dobra. Walić to. Dostałam dripa na odcinku. A to dostałam przed chwilą w ogóle, bo Figa... Mam przyjaciółkę, która ma unikaty, zbiera. O, dziękuję za takie... O, dziękuję. To jest Ad Alison. Ja ją mam w serduszku. Buciki fajne. Helikopter spadł. O, to też miałam na liście. Misia. <laughs> Koszuleczka jak zwykle. Jezu. Dostałam takiego ładnego dripka. Figa? Nie. Nie. Nie mów. O tło. Czekaj, to jest tło unikatowe z zimy. Jezu, ja dzisiaj... To, że dostałam 50 prezentów w 2 dni, no to... To było... O, Wiktoria, dziękuję. O Jezu, dziękuję za te włoski. Ona chyba wie, że lubię fioletowy. Mam coś? Nie. Dostałam tripa. Dostałam tripa. Dostałam tripa. Pozdro.
Już tak, nagrywam. Napisałam: dziękuję za dripka, kocham cię. Otworzyłam. Teraz jest 11, ale to pewnie będzie 12. Jezu, mam jeszcze jakieś prezenty ktoś mi dał? Figa dała mi jeszcze prezent. Jezu, Figa. Ja nie mogę. Czekajcie chwilkę, idę zawołać moją młodszą siostrę. Siostra jeszcze śpi. Jaki filmik? MSP 1. I coś takiego zrobiłam tak. No. Tak się nazywa mój pierwszy filmik. Powaliło ją i to tak konkretnie. Jeszcze coś mi dostałam coś? Od kogoś? Nie. Lista? Miałam tutaj raz, dwa, trzy. O, to jest z listy moje włoski jednak były. Jezu. Ja wam tak dziękuję. Wiktoria, dziękuję. Dziękuję za dripka. Ona tego dripka nie miała na sobie? Ona nie miała tych dwóch dripków na sobie? Dostałam dwa dripy, siostrzyczko. Ona mi dała swojego, dała mi dwa swoje dripy, bo ona miała tutaj dripa. Miała na koszulkę drip. Chciałam się wymienić, bo mam różową. I ma czapkę drip. Teraz mam trzy dripy. Oddaj ci twojego dripa.
Nie, oddajesz mi czapkę.
Czemu czapkę? Miałaś koszulkę. I tak zyskam. Czapka jest mniej cenna. O. Tak nagrywam. Siostra przyszła na nagrywki. Jezu, ja nie mogę, naprawdę. Ej, nie, no nie loguję się teraz na twoje konto. Chwila. No to bye bye.